Plecak pełen cashu, jadę na membranach. Auto samo zmienia biegi, jak siedzisz tacie na kolanach. Ej! Dobra, yo, yo, patrzcie, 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 patrzcie. Mam szukać ojca pod Żabką, wprawiam to w ruch. Ja muszę szukać jednego, on musi szukać dwóch. Kurwa! Jadę, kurwa, Rapsom! Ksywa, musisz przeszukać całe miasto! Ej, teraz, kurwa, tą scenę poruszę.
Pięć!
Przepraszam bardzo, czy pan jest moim tatusiem? Ej, I tak stoi z ręką z chujem.
Zmiana!
Nie jestem twoim tatusiem, słyszałem, jak freestylujesz.
Dobra. Ty jesteś moim ojcem, ziomek, weź to skumaj. To jest mój ojciec, to ja chcę iść do bidula. Kurwa, napierdalam, ziomku, ty też siedziałeś tacie na kolanach, ale na dworcu. I patrz, jak cię to teraz rozjebie, tatusiu, kiedy ten pociąg w końcu przyjedzie. Kurwa, Rapsy, zobacz, jaki ty jesteś słaby. I sobie wpadam, kurwa, jadę za bitą.
Jezu, pięć.
Przyjechał do Krakowa, myśli, że jest za granicą. Kurwa, ja pierdalam ziomka.
Zmiana.
Fajne miasto, co? Fajna metropolia.